Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Dzisiaj nie będę rozmawiał o kolejnej pompie ciepła czy klimatyzatorze do grzania, a o geokratce. O tym, jak zamiast kostki brukowej, czyli zabetonowania podwórka, można zrobić sobie drogę, która będzie zielona, a jednocześnie będzie utwardzona. Widziałem ten system, będąc kiedyś u producenta. E, Widziałem go, jak po tych kratkach jeździły potężne sprzęty, ciężarówki oraz ładowarki wielkie i e, wiedziałem wtedy, że chcę mieć coś takiego na podwórku. Potrzebuję zrobić drogę około stu metrów, może nawet więcej, wszystkiego będzie. A bardzo chciałbym, żeby ta droga była zielona. I w większości tak było, że ta moja droga wewnętrzna jest zielona, ale wystarczy trochę suszy, wystarczy parę przejazdów samochodem, no i robią się kolejny, robi się nieładnie, a kiedy pada deszcz, wiadomo, to robią się też kałuże. Ta droga nie jest taka równiutka, bo to jest droga na gruncie, utwardzona, tam parę razy było nawieziony kamień, czy, czy, czy różne takie rzeczy, ale wiadomo, trawa, trochę dołki po, po kołach i kolejny i to nie wygląda fajnie, a jednak chciałem, żeby było zielone. I to jest ten sposób. Sposób, jak widzicie teraz, to jest moje pierwsze podejście. Układam kratkę na zagęszczony, zagęszczonej pospółce. To jest taki, taki e, kopalniak prosto ze ściany, trochę piachu, trochę żwiru, trochę kamieni w środku, troszeczkę gliny. Bardzo ładnie się zagęszcza. E, I układam na tym po prostu tą kratkę bez e, ściągania plantu, czyli bez podłożenia rurek. No i to <clears throat> nie zdało egzaminu. To znaczy, pewnie gdybym to zrobił staranniej, może by mi się udało to, to zrobić bez ściągania plantu po rurkach, ale mi się nie udało i byłem niezadowolony, więc szybciutko rozebrałem pół godziny z powrotem, rozebrałem tą, tą część, którą ułożyłem. To jeszcze jest ta stara przed rozbiórką. Przejechał po niej samochód, tam się nic nie wydarzyło w tych miejscach, w których przejechał, mimo tego, że jeszcze nie było to zapełnione e, zasypane ziemią, czy, czy piaskiem, czy kamieniami, bo te kratki można zasypywać w różny sposób. O, taki maluszek przejechał po tym i nic się nie stało. Ale zdjąłem to i ułożyłem normalnie na, rur, na rurkach ściągnięty plant, czyli, czyli o, tutaj widać już, że rurki, plant ściągnięty, wygląda to znacznie lepiej. I chciałem powiedzieć, że to, co ja wykonałem, to nie jest zgodnie ze sztuką budowlaną. Powinna być zrobiona podbudowa, powinno być wykorytowane, nawiezione czegoś, co odprowadza wodę, dopiero później ta warstwa, na której się dopiero układa. Tak jak to producent zaleca, tak zresztą jak się robi pod kostkę brukową. Ale ja postanowiłem zrobić to w sposób eko, czyli na moją drogę, która jest rozjeżdżona w to i z powrotem, czyli jest dobrze utwardzona. Położyłem tylko warstwę wyrównującą i na niej te kratki. Następnie będzie to uzupełnione ziemią, rozsiana trawa i tak widzę to, że będzie to działało. Zachęcam każdego, kto ma możliwość nie kładzenia kostki, chciałby mieć zieloną drogę, parking, chciałby mieć, chciałby mieć też tą, nie mieć problemu z wodą, bo tutaj głównym też jakby powodem, dla którego te kratki są, to jest to, że ja nie mam gdzie odprowadzić wody, a te kratki pozwalają, żeby tam gdzieś w przestrzeni ta woda była i, i a jednocześnie, żeby można było suchą stopą przejść czy przejechać do, do domu. Także zapraszam, w, w opisie będzie link do producenta. E, uważam, że to są bardzo fajne kratki w dobrej cenie. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.